Witam Was bardzo serdecznie, z tej strony znów P F X. Dziś pokażę Wam taki poradnik, yy, jak stworzyć konto na Chomikuj kropka p l. Myślę, że jest to taki poradnik, który każdy powinien wiedzieć, jeśli chce mieć konto Chomikuj. Jest to bardzo proste, więc zaczynajmy. Ok. Wchodzimy na Chomikuj kropka p l i tutaj mamy coś takiego, załóż konto, i tu pisze nam twój e-mail. Tutaj wpisujecie wasz e-mail, czyli no nie wiem, no, ja tu wpiszę byle jaki. I tutaj wpisujecie swoją nazwę, czyli no nie wiem, ok, tu hasło i klikacie załóż konto. Akceptujecie tu wszystko, tego nie musicie czytać. Klikacie dalej i wpisujecie tu kod. Y. Nie wiem, czy dobrze piszę. Ok, dobrze wpisałem. No i tak, macie coś takiego teraz. Jeszcze pokażę wam, jak ustawić sobie awatara tutaj. Klikacie tu ustaw awatara, wgraj obrazek, wybieracie tu jakiś tam, no tu jest mój. No i macie teraz awatar. Tutaj wam się ukaże ten awatar. Tu klikacie OK. Ja nie będę tutaj go y, uaktywniał. No i to na tyle. Dzięki za obejrzenie tego poradniku. Do zobaczenia.